Cześć, jestem Oliwier Kwiatkowski. Dzisiaj jesteśmy na stacji Kielce i mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tu mamy E N pięćdziesiąt siedem dwadzieścia szesnaście do Włoszczowy. A my dzisiaj pojedziemy do stacji Warszawa Gdańska. A my dzisiaj pojedziemy do stacji Warszawa Gdańska pociągiem Intercity trzydzieści pięć dwadzieścia sześć Orłowicz ze stacji Kraków Główny do stacji Olsztyn Główny. Wjeżdża Intercity Orłowicz E D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia dwa. To nasz wagon. No i będziemy wsiadać do pociągu. Wsiadamy. Jesteśmy już w pociągu. Miał być pociąg opóźniony, ale nie miał opóźnienia. Trwa modernizacja i są zamontowane nowe okna.
Ja mam nadzieję, że nie będą
Pociąg miał ruszać.
pięćdziesiąt na ciąż. Bo nie w tym czasie.
A tutaj wjechał pociąg z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Piątkę?
Odjeżdżamy ze stacji Kielce. N pięćdziesiąt siedem dwadzieścia dwadzieścia sześć z Ostrowca Świętokrzyskiego, który skończył bieg. Tu mamy blok Grozy na Młodej cztery, Kielce Piaski. Tu moja mama, a tu moje siostry.
Się potem będzie tłumaczyć, że ale ja mam urlop, czekaj.
Dzień dobry, tu Hagi Wagi. Właśnie dzisiaj miałem sprawdzian z angielskiego w szkole. Mijaliśmy stację Tumlin. Pokażemy końcówkę. I dochodzimy do końca. A tu strefa ciszy. Wracamy już do wagonu sześć.
A byłaś wczoraj na wykładach?
Mijamy stację Zagnańsk. W Zagnańsku znajduje się najstarsze drzewo.
Jakbyś miała z tą wielką, to byś po prostu...
Mijaliśmy stację Łączna.
Ona się przebrała za
Mijaliśmy stację Berezów. Tu plac budowy. My jedziemy Stadlerem Flirtem E D sto sześćdziesiąt zero zero dwa. Wjeżdżamy na stację Suchedniów.
Odjeżdżamy ze stacji Suchedniów.
Następna stacja. Skarżysko-Kamienna. Skarżysko-Kamienna.
Tu cmentarz. Nasza ciocia nas, po nas przyjdzie na stację Warszawa Gdańska. Mieliśmy stację Suchedniów Północny. Tu jest chyba Zalew Skarżyski. Mamy jakiś zalew. Mijamy stację Skarżysko-Zachodnie. Przejeżdżaliśmy przez most nad rzeką Kamienna. S A sto trzydzieści dziewięć,
Wsiadający prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych. Dziękujemy za podróż z P K P Intercity.
S N osiemdziesiąt trzy, S K P L.
Życzę.
Skarżysko-Kamienna, ostatnia stacja w województwie świętokrzyskim. Skończyli już modernizację dworca. Tu mamy parowóz P T czterdzieści siedem.
Oddałeś.
Zmodernizowane wnętrzne. Zmodernizowane wnętrze.
Następna stacja.
Zmodernizowane wnętrze hali dworcowej.
Stacja końcowa.
Oczywiście. A i chyba i Snapa też.
N pięćdziesiąt siedem A L Kolei Mazowieckich.
Snapa mi nie? No, go oznaczyła.
Skoda była. Lipowe Pole, ostatnia stacja w województwie świętokrzyskim. Do widzenia, województwo świętokrzyskie.
Dałam od razu.
Witamy w województwie mazowieckim. Teraz wyrzucimy to do kosza. Tu mamy żółtego M M S-a.
Trzeba by na dwa dni przyjechać, żeby się Chociaż w sumie na dwa dni też bym i przejazd.
Szydłowiec, pierwsza stacja w województwie mazowieckim.
Ten Abyssus, ten co ja najbardziej lubię. Najdłuższy. Teraz musisz to przeżyć. W pierwszym wagonie cię trzeba szczęść. Tak wysoko widzisz całe.
Jechał chyba tu Intercity Morcinek.
Się pojawię któregokolwiek.
Gąsawy Plebańskie. Zjemy sobie sękacza.
I nie, nie dzięki jeszcze.
Boże, ona jak to plecaczek. Aha, bo ona jedzie jakby na jeden dzień, dobra. O Boże.
Łe.
Tam na polu był.
No jak on je?
Hmm. Smakuje.
To spróbować?
Tak.
Terka zareagowała tak trochę.
Aha.
Bo co?
Nie, to sobie to
No, tak mi się wydaje, nie? I ten, że tak jest, tak go nie ma.
Gdzie? Co?
No jakieś było białe słyszałem, nie, ja rozpoznałam, więc nie powiedziałam.
Ale musisz, musisz wcześniej mówić, musisz wcześniej mówić, bo ja wolna jestem.
Pole.
Och, przestań.
Zając. Czekaj, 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 na pewno będzie jakiś bażant zaraz. Tam jest coś. Tak, góra, góra. Ja tylko nie wiem, co to jest. Zaproszenie jest sarny.
Dobrze, proszę mnie informować, a nie ten. I w ogóle.
No to i damy w sumie znać, no przecież.
No tak, my nie damy znać, ona jutro dopiero jedzie, jakby chill.
No, no właśnie.
My się spotkałyśmy godzinę przed wyjazdem, <laughs> tak?
No, ja chyba, znaczy mam wrażenie, tak ogólnie wydaje mi się, że wszystko wzięłam tym razem, tak?
A suszarkę brałaś?
Ja nie suszę włosów.
A, no dobra. Ja mam tylko prostownicę.
Tylko prostownicę.
Też brałaś prostownicę?
Tak, ale taką malutką mam.
Masz taką malutką prostownicę?
Hmm.
Tak, taką malutką, starą, prawie przepaloną.
A skąd masz?
<laughs> Starą. Słuchaj, to mi nie
Ale fajne są takie.
Mama?
szkoda, bo a działa.
Jak coś, przejdę się.
Że jakby to się nie ściera, a u mnie się to jakby ściera.
Ruda Wielka.
Masakra. No a ja to już...
Jechał chyba Intercity Sienkiewicz.
Bardzo, rzeczywiście jak tak powiedziałaś, ja wiedziałam, że coś.
Dąbrówka Zabłotnia.
Ale dobra, nieważne, tak sobie pomyślałam.
Rożki. Zatrzymał się pociąg. Ruszamy.
Zastanawiałam się, czy chociaż na przykład wiem, że Julka lubi jeść. Tak, to było właśnie wtedy.
Radom Południowy.
No i...
Ja już będę, ja będę agresywna się robić, bo to już mnie denerwuje, naprawdę.
Uwagi, uwagi, jak nie przestrzegacie regulaminu,
Nie.
No on się zaczął mnie pytać w końcu, co...
to was rozszarpę. A tu moja siostra Zuzia zabiła rybę.
Gwałtem, czy nie?
Już jesteśmy w Radomiu.
No...
Tam była baza autobusów w Radomiu.
Najlepsze słaby. Najlepsze...
Tu moja siostra Zuzia będzie grała w Talking Tom Gold Run.
No.
Żadnych czwórek miejsc.
Kino Helios w Radomiu.
Aha, i jak teraz?
Stacja Radom Główny czterdzieści pięć W E zero jedenaście i czterdzieści pięć W E zero dziesięć jako pociąg osobowy Kolei Mazowieckich do stacji Warszawa Gdańska.
Nie, Klaudia niech siedzi sama, bo ona wysiada w Krakowie. Nie, dwie, dwie dwójki. Ja sama.
Linia R dziewięćdziesiąt od dwunastego marca zaczął, zaczął się remont. E N pięćdziesiąt siedem A L szesnaście pięćdziesiąt jeden.
Następny.
Dworzec autobusowy.
Olsztyn Główny.
Dziesiąte liceum w Radomiu. Pociąg osobowy przyspieszony Radomiak. Tu mam wagon restauracyjny. Wagon numer dwa. Radom Stara Wola. Są już tutaj dywany. Jedna osoba niepełnosprawna.
A i w jakim wieku tam ludzie są?
Most nad rzeką Pilica. Warka Miasto. Wjeżdżamy na stację Warka. Odjeżdżamy ze stacji Warka. N pięćdziesiąt siedem A K M piętnaście sześćdziesiąt pięć. Zatrzymał się pociąg z Warszawy Gdańskiej do Radomia Głównego.
Siłowy. No to dlatego to.
Możemy zgadnąć pospać.
Zalesie Górne.
Tak, a ty wiesz, co to jest?
No ja wiem.
A tu pociąg szybkiej kolei miejskiej na linii S cztery, który właśnie skończył bieg z Wieliszewa.
Piaseczno.
Stacja Piaseczno.
W tym mieście mieszka mój dziadek. Odjeżdżamy ze stacji Piaseczno.
Następna stacja. Warszawa Służewiec.
Warszawa Jeziorki.
Wiesz.
Lotnisko Chopina w Warszawie.
Kto wie, kryminalist.
Mamy tunel do stacji Warszawa
Ale nie chcę iść sama.
Mam iść z tobą?
Lotnisko Chopina.
Ale zaraz.
Idę z tobą też.
Wjeżdżam na stację Warszawa Służewiec.
Jak się, jaki jest y, adres tego? Ja tutaj wpiszę.
A tu mamy Elf E N siedemdziesiąt sześć zero dwadzieścia jeden ze stacji Modlin do stacji Warszawa Lotnisko Chopina i E N siedemdziesiąt sześć zero piętnaście.
To jednak mamy z Gdańskiej do Słupska.
Odjeżdżamy ze stacji Warszawa Służewiec. Warszawa Aleje Jerozolimskie.
To dobrze, bo ja czasami nie wiem, czy...
S K M-ki. Jedziemy nowym wiaduktem kolejowym. Tu mamy perony Warszawy Zachodniej. Warszawa Zachodnia, peron dziewiąty. Jest stacja Warszawa Zachodnia, peron dziewiąty. Tu odjeżdża Flirt E R sto sześćdziesiąt. Opuszczamy Warszawa Zachodnia, peron dziewiąty.
No tak, już tak Zobaczymy, zobaczymy, co będzie w naszej, w naszej dyspozycji.
Mijamy stację Warszawa Wola. Wjeżdżamy na stację Warszawa Młynów.
Ile ty masz pieniędzy na koncie? Czy myślisz, że będzie czegoś przelać albo coś?
Odjeżdżamy ze stacji Warszawa Młynów.
Oliwierek, zdążę do toalety, czy nie?
Mijamy stację Warszawa Koło. Pociąg osobowy przyspieszony Kamienna do Skarżyska Kamiennej. My jedziemy linią obwodową. Mijamy stację Warszawa Powązki.
Warszawa Gdańska.
Wjeżdżamy na stację Warszawa Gdańska. Wysiadamy. Cześć! czterdzieści pięć W zero zero sześć do Radomia. Dziękujemy, do widzenia za dzisiejszą podróż.